Znajdujemy się na terenie O T Port Gdynia, na nabrzeżu rumuńskim, przy stanowisku głębokowodnym, przy którym wyładowywaliśmy tramwaje jako dwa pierwsze z dostawy z Korei do Warszawy. I zajmujemy się oczywiście też przeładunkiem ładunków ponadnormatywnych, czego przykładem jest wyładunek tych dwóch tramwajów w relacji z burty statku na tory, a później na naczepę odbiorcy. Jeżeli chodzi o sprawy logistyczne, to y, przeprowadzała je bardzo doświadczona firma Morska Agencja, natomiast przeładunkiem zajmowaliśmy się my jako O T Port Gdynia, a sprawę przewozu drogą lądową i dostarczenia do miasta stołecznego Warszawy zajmowała się firma Depro. Do przeładunku tych dwóch tramwajów skierowaliśmy ludzi, którzy mają bardzo dużo, duże doświadczenie. Jako ciekawostkę podam, że długość tramwaju to około trzydzieści trzy metry, waga około pięćdziesiąt ton. Wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że najważniejszym ogniwem w tym łańcuszku przeładunku jest operator dźwigu typu L H M, ponieważ wiadomo, musi mieć pewną rękę, dużo spokoju i stawiać te tramwaje na tory z zegarmistrzowską wręcz dokładnością.